Tomorrow and I don't know where we're going, but I take pride in not knowing. And you say I will be the one to let this go.
Siemano wam wszystkim, z tej strony oczywiście ViajVi, a to kolejny odcinek z P S A Kariery Menadżera. Dzisiaj muszę porobić trochę zmian w zespole. Na pewno wejdzie mój napastnik, którym jest Arkadiusz Milik, ponieważ on gra bardzo dobry sezon, oraz wejdzie Di Maria. No a więc ludzie, skład na ten mecz mm, prezentuje się tak. Gramy z Fiorentiną, Milik, Depay, mm, wiecie co, w sumie zrobimy tak, że Schürrle zagra za Depaya. Zobaczymy, może Depaya puszczę, wpuszczę w, no, w jakiejś przerwie. Di Maria podanie do Juana Maty. Juan Mata, dośrodkowanie, Milik z główki. Kurde, myślałem, że to już jest bramka. Arkadiusz Milik jest w polu karnym. Milik, kurde! O kurde, Richards tutaj, kurde, faulowany i to jest rzut karny. No niestety. Mamy rzut karny. Fernandez czy David De Gea? Fernandez. Kurde. Niestety przegrywamy jeden do zera po rzucie karnym. O kurde. Fernandez. Fernandez, dośrodkowanie i słupek. Dobitka, jest gol, kurde, dwa zero. I to chyba Giuseppe Rossi, tak jest, wbija drugą bramkę. No i niestety przegrywamy już dwa zero, kurde. Milik, kurde, no nie wierzę. Co się ze mną dzieje? Nic nie mogę zrobić w tym meczu. Za mocne chyba tu dośrodkowanie, chociaż nie. Herrera, uderz to. Kurde, szkoda. dwa zero przegrana mojego zespołu. Kurde, co się dzieje? Giuseppe Rossi. Zrobiłem zmiany, próbowałem wszystkiego, nic nie mogłem zrobić. Fiorentina po prostu mnie rozgromiła, ale mamy jeszcze drugi mecz, w którym muszę strzelić trzy bramki i nie stracić ani jednego gola. No i dzisiaj, teraz jest ostatni dzień okienka transferowego. No i dobra, czas zagrać kolejny mecz. Tym razem dałem szansę Lacazettowi, Di Maria poszedł na skrzydło. Zobaczymy, czy to przyniesie jakieś sukcesy. <laughs> Obyśmy wygrali z, z Liverpoolem, chociaż nie jest to jakiś tam ważny mecz, bo naprawdę mm, jestem i tak na pierwszym miejscu. Balotelli. Dobra. Mamy piłkę Verratti.
Już długie podanie. Aj, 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 jednak za lekko. Tym razem Januzaj do Lacazette. Lacazette powinien to wykończyć. Tak jest, od, od słupeczka Lacazette. I to jest kolejna, a w zasadzie druga bramka tego zawodnika dla mojego zespołu. Januzaj mu chyba asystował. Więc bardzo fajnie. Balotelli, Mario Balotelli, podanie Daniel Sturridge. Daniel Sturridge weszedł w moje pole karne, ale brawo. Jeszcze strzał i to jest bramka. Kto to tak ładnie strzelił? Yy, chyba Sterling, tak jest. Raheem Sterling strzela bramkę od słupeczka. No naprawdę bardzo dobre wykończenie. No nie wierzę. Nie wierzę, Balotelli, to jest dwa do jednego. Kurde, co ja zrobiłem? Ale mój błąd. No nie! Kurde, koniec. Balotelli mnie udupił w... Kurde. Praktycznie w ostatnich minutach gry. Okropny mecz w moim wykonaniu. I dwie porażki w ogóle. Co nie zdarza się zbyt często, ale okej. W następnym odcinku zagramy z Fiorentiną i ten mecz muszę wygrać chociaż dwa zero, więc do następnego odcinka. Trzymajcie się. Jeśli odcinek wam się spodobał, dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie, zalajkujcie, no i wbijcie też na fanpage'a. Cześć!